Wzrastajcie we mnie, szukając mojej woli, i chodźcie moimi drogami. Odcinajcie się od tego, co już wam oznajmiłem, o czym przekonał was mój Duch Prawdy. Bo tak będziecie wzrastać we mnie, będąc posłuszni Duchowi w prawdzie mojego słowa. Odkupujcie czas, bo dni są złe, i rozumiejcie, jaka jest wola Ojca, będąc posłusznymi dziećmi. Nowe rzeczy chcę czynić w moim ciele, w mojej świątyni, którą są wasze ciała. Moją własnością jesteście. Poddajcie się mojej woli we wszystkim, bo ja jestem waszym Bogiem. Ja będę prowadził was we wszystkim zgodnie z moją wolą, jak syna mojego umiłowanego, posłusznego aż do śmierci, by potem wywyższyć go ponad wszystko. Kto pójdzie, by popracować w winnicy, by nieść światłość w ciemności, nadzieję, która jest w moim Synu? Przeliczcie koszty. Przeliczcie koszty, mówi Pan Bóg, Odkupiciel wasz. Bo ja nie mam początku i końca, bo moja miłość jest bezgraniczna. Bo co cenniejsze jest niż moja krew? Co jest cenniejsze? Ci, co mają wszystko ze mną, tych wielce wywyższę i użyję do moich dzieł, bym ujawnił się przez nich. Ci, co nie mają, a myślą, że mają, będą przeciwko tym, którzy wszystko położyli we mnie. Ci, co mają, będą mieli dodane, a ja zajaśnieję w nich i będę wzrastał do końca ich dni. Ci, co myślą, że mają, a nie mają nic, stracą wszystko, co wydaje im się, że mają.